Czarna Góra!
Chłopaki, gdzie jesteście? Nie widzę was! Wiatr w górach, taki bardzo nieobliczalny żywioł. Dzień dobry, na samym początku mam do was jedną prośbę. Spójrzcie na to. W tym momencie mam zaszczyt was powiadomić, że witam was na najciekawszej rundzie Drift Open w tym sezonie. Runda niezamknięta na torze, runda niezamknięta na lotnisku, na żadnym zamkniętym obiekcie. To jest trasa, to jest droga, to jest Czarna Góra. Jak już dojeżdżasz powoli do tej trasy, czujesz, że uderza ciebie całkowicie inne powietrze, dużo czystsze. Tu się lepiej żyje, to jest naprawdę wspaniałe miejsce na wczasy, a co dopiero jeszcze wczasy i zawody. O, i tak da się to połączyć. <laughs> No i jak kolej rzeczy wygląda, idziemy na briefing. Tak szybko reasumując briefing, jest mała liczba zawodników, najmniejsza liczba zawodników ze wszystkich rund Drift Open. Dlaczego ta trasa jest wymagająca i wymaga, mówiąc kolokwialnie, żeby mieć jaja od czerwca do maja, niestety. Druga rzecz jest taka, że Drift Open się zmienia. W przyszłym roku zobaczycie podział na klasy, nie tylko klasa Street i klasa pozostała. Jeszcze odprawa dla mediów. <laughs> Alpina. Jest ze mną, można tak powiedzieć, ojciec ligi, czyli Bartosz Fasola-Kasprzyk i szykują się pewne zmiany na rok 2020. Tylko właśnie jakie zmiany?
Zdradziliśmy już te zmiany dzisiaj na briefingu części zawodnikom. Zmiany grube, no. W końcu robimy to, co chcieliśmy zrobić od kilkunastu lat. Co no dzielimy Drift Open na klasy, takie prawdziwe klasy, nie jakieś wymyślone, że jakieś wyciągamy punkty, inne rzeczy, tylko prawdziwe klasy. Pierwsza klasa Drift Open Masters, najlepsi zawodnicy w lidze Drift Open, same koty już takie ciężkie, którzy będą rywalizować o tytuł mistrza Drift Open.
Czyli taka śmietanka, można powiedzieć.
Śmietanka, tak, śmietanka, która będzie rywalizować o tytuł mistrza Federacji Drift Open i automatycznie o licencję do startów w lidze Drift Masters. Kolejna grupa to Drift Open Pro. Oczywiście tym zawodnikom nic nie ujmujemy, tak? To też są bardzo dobrzy zawodnicy.
Jeszcze muszą dojść może do pewnego standardu.
Tak, dokładnie, do standardu, do tej perfekcji już typowej.
Dokładnie. Do zawodników, którzy jeżdżą od wielu lat i którzy mają bardzo już dopasione auta.
Dokładnie. Później kolejna klasa Drift Open Pro Am, czyli dzisiejsza klasa Street, która zostanie w takiej samej formie, jak jest w tym momencie.
Czyli przejazdy pojedyncze.
Tak jest, przejazdy pojedyncze, oni mają tylko kwalifikacje, oczywiście trenują z klasą Pro.
Oho, to czyli z najlepszymi można powiedzieć.
Tak jest, to oczywiście bez par, tak? Oni jadą w tym samym czasie.
Mhm.
In the quiet, all my thoughts run free.
Co najważniejsze w podziale na nasze klasy, to będzie prawdziwa liga, tak jak w każdym sporcie, liga pierwsza, liga druga, liga trzecia, po kolei tak jak idzie. Zawodnik zdobywa punkty, dzięki czemu awansuje wyżej lub, co najważniejsze, z klasy Masters spada do klasy Pro.
Mhm. Czyli musi po prostu jeździć na cykl najlepiej.
Tak, musi jeździć na cykl i od razu jeszcze powiem taką ważną rzecz, bo oczywiście cały regulamin, dopracowanie wszystkich punktów i wszystkich rzeczy przekażemy to około października, tak, może nawet wcześniej będziemy się starać to dać.
Mhm. Czyli gdzieś po zakończeniu sezonu prawdopodobnie.
Tak, na koniec sezonu podamy miejsca, standardowo harmonogram na terminarz naszych zawodów, wtedy podamy wszystko, jak to pięknie, jak to ma wyglądać, żeby byli wszyscy zadowoleni. Zapomniałem sobie powiedzieć.
<laughs> Ty, ja mam tak cały czas, no.
<laughs>
<laughs>
Będzie taka szansa dla zawodników, którzy mają problem z autem, tak? No zdarza się, tak? Jeden sezon ktoś buduje auto i nie startował w ogóle.
Mhm.
No różne koleje życiowe, tak? I musisz odpuścić, nie wiem, ktoś dom buduje, ktoś, nie wiem, na jachtach pływa, nie?
Dokładnie. Tak zwane sytuacje losowe.
No ma inną zajawkę.
<laughs>
Będzie mógł zawiesić sezon, zrobić to raz.
Aha.
Pisze do nas maila, nie wiem, dzwoni do mnie, do mojego wspólnika Łukasza i mówi: panowie, ja ten sezon odpuszczam, nie jeżdżę.
Mhm.
Ma na to prawo jeden rok i on nie jest wliczony do spadku, ale jest jeden warunek, że ten sam człowiek, zobaczymy go na Facebooku, na innych rzeczach, że nagle jedzie w jakiejś innej lidze, jednak startuje, to już się...
Czyli jakieś pojedyncze treningi też się liczą?
Nie, jeżeli pojedziesz sobie na trening, to trening, trening treningiem, okej, nie, może sobie jechać, ale zobaczymy go na typowych zawodach, z automatu już to nie działa.
Mhm. Mhm. Przetoczę szybko na jeszcze inną beczkę. Czym się różni przygotowanie zawodów na Czarnej Górze od innych zawodów?
Te zawody tutaj to jest cały sztab ludzi, tak? To nie jest tylko organizacja Drift Open. Trzeba od tego zacząć.
Mhm.
Tą rundę robimy wspólnie z Automobil Klubem Ziemi Kłodzkiej. Mamy bardzo dużą pomoc od apartamentów Czarna Góra, apartamentów Czarna Perła. To jest dokumentacji, setki papierów, kartek.
Wiem, zezwolenie pewnie na użyczenie drogi.
Tak, są użyczenia drogi, to są zamknięcia, to są policja, blokady.
Dobrze, nie zatrzymuję na dłużej, dziękuję bardzo, wszystko wiadomo. Przyjeżdżajcie za rok, bo będzie się działo, jak widać. A Kamil Złotko-Sikora, jak widać, mocno zaangażowany w pomoc dla Antosia, więc jak najbardziej polecamy, żebyście klikali w ten link, który widzieliście przed chwilką na filmiku i pomagali. Szybka naprawa już na samym początku.
Kurde, daj spokój, to jest nie do wiary. I nie wiedzieć dlaczego.
Ale to też jest pech, bo wczoraj cały dzień przejeżdżony treningowo.
Tak jest zawsze, kurde, wiesz o tym.
Wąska do E30, lekko rozbita, to już wyniki pierwszych spotkań z bandami, które jak widać są twarde. Grubsza już wiecie, jak to będzie wyglądać w przyszłym sezonie. Teraz napadniemy dwóch, trzech zawodników i dowiecie się, jak wygląda trasa w Czarnej Górze z perspektywy zawodnika, bo to też jest arcyciekawa sprawa.
Udało mi się dopaść zawodnika, który jest chyba najszybszy na tej trasie, Piotr Peter Kozłowski. Duża prędkość z tego co widzę. Powiedz mi, jaka jest Czarna Góra? Punkty newralgiczne jakieś?
No wejście jak wiadomo na kapliczkę. <laughs> Jak przesadzisz, no to wylądujesz w kapliczce, ale myślę, że ci co ogarniają dają radę, no chyba że jakaś awaria techniczna, urwanie drążka czy spadnięcie opony może spowodować, a tak asfalt bardzo trzyma, jest bardzo mocno pod górkę, to też cię wyhamowuje od razu, nie? Więc można sobie na więcej pozwolić, dlatego wchodzę szybko.
A jak ci się tutaj jeździ ogólnie? Jak się czujesz na tym wzgórzu?
No, czuję się jak ryba w górach. Rok temu udało mi się zająć pierwsze miejsce.
Nie byłbym sobie, jakbym nie zapytał jeszcze, co z E92? Nie widzimy E92, tylko E30.
Tak, no to jest sprawdzony sprzęt do walki.
Dokładnie, już niezawodny z tego co widzę.
Tak jest, niezawodny, E92 cały czas jest w fazie testów, testujemy, jeszcze przerabiamy, żeby nie było takiej sytuacji, że przyjeżdżamy na zawody i mamy usterki i jakieś poprawki, nie? Więc dokładnie.
Wiem, żeby nie bić się z usterkami, tylko bić się o jak najlepszy wynik.
Fajnie mam, że mogę sobie dwa auta korzystać, jednym trenuję, ćwiczę, tym jeżdżę na zawody bezawaryjnym.
Jest różnica między JZ a V-eczką, no nie?
No jest, na razie jest, jestem załamany. <laughs> Na razie, ale właśnie auto jest oddane do profesjonalnego serwisu, gdzie ma być poddane właśnie takiej modyfikacji, że będzie chodzić jak fałeczka.
Więc trzymamy kciuki, powodzonka życzę.
Dzięki bardzo.
Podziękował. Taki najtrudniejszy moment na trasie, jaki ci się wydaje, że jest?
Najtrudniejszy wydaje mi się to jest ta prosta tutaj zaraz przy tej pierwszej pętli.
Przy tym nawrocie na lewo.
Tak, nie, ta prosta i później ta zona przy tej barierce to jest takie miejsce, które na początku stwarzało mi lekkie problemy, ale teraz już wszystko opanowane jest.
Lepiej. Autko jak tam podaje elegancko?
Autko podaje bardzo dobrze.
To życzymy powodzonka. <laughs>
Dziękuję.
Dużo pije?
Pije komplet opon i 15 litrów.
Jestem do Rafał Kochanowski. Proste pytanie, jaka jest trasa w Czarnej Górze?
Jest zajebiście po prostu.
Zaje fajna.
Daje fajnie, tak, nie, petarda jest, chłopie, jazda jest normalnie mega.
<laughs> A powiedz mi taki trudniejszy moment na trasie, który ci się kojarzy?
Tylko kapliczka. Reszta to już tak na wklepanym idzie, że aż miło. Po prostu no, petarda. Dzisiaj jestem bardzo zadowolony.
A prosta?
Nie, to nie jest problem. Żaden.
Trzymamy kciuki.
<laughs> Dzięki, byku.
Jest ze mną Tobiasz Ścian i powiedz mi, jaka jest trasa w Czarnej Górze? Z czym ci się kojarzy?
Ekstremalną jazdą w górach.
Jakieś trudniejsze momenty na trasie?
No, najtrudniejszy moment to jest wejście, inicjacja samego driftu na torze i ta długa prosta, nie?
Podziękował. <laughs> To jaka jest trasa na Czarnej Górze?
Pod górę.
Tak może być w sumie, <laughs> możliwe.
Zdjęcia, filmiki nie oddają tego. Trzeba było przyłożyć poziomicę do asfaltu i zrobić zdjęcie.
W brzuchu wierci, w brzuchu wierci.
Tak.
A najtrudniejszy moment na trasie?
Przy kapliczce chyba, w sumie najtrudniejsze to prosta, nie?
Prosto, chyba tak.
Prosta, ale przy kapliczce jest takie niepewne po prostu.
Połączenie dwóch części.
Runda naprawdę nie należy do łatwych. Pecha miał Krzysztof Młynarczyk, który niestety przy jednym z pierwszych podjazdów już przywalił w barierki. Wynikiem tego są bardzo duże uszkodzenia auta. Nie podjął nawet walki, bo nie było sensu, szczerze mówiąc. Czy ostatni briefing przed wejściem na trasę?
Za zoną czwartą.
Doczekaliśmy się, idziemy na górę, poglądacie w końcu przejazdy, zobaczymy kwalifikacje, które będą trwać od godziny 14 do 20:30.
Feeling you.
To podejście do startu jest długie i strome, bardzo strome i bardzo długie.
Stay away from me.
Oj, czuć klimat, nie da się tego odmówić. Czuć klimat, on się wylewa aż dosłownie szklankami, tylko żeby to poczuć tak od początku do końca, trzeba być na żywo, pozaglądać na serwisie, co się dzieje, a potem wyjść na trasę i zobaczyć, co tutaj się wyczynia. Tego nie poczujesz nigdzie indziej, na żadnym torze, na żadnym lotnisku.
But it goes so fast, all tied up like a captive.
Jeżeli chcesz z powrotem pojechać na górę, musisz zjechać wcześniej na dół, nie ma innego wyjścia.
Standing on rainbows.
Ustalmy na samym początku, to nie jest typowa trasa, gdzie sędziowie wyjadą na wyżkę i będą widzieć całość, a na podstawie tego, jak widzą, orzekają potem o punktacji, więc tym razem mamy zespół kamer oczywiście, który pozwala sędziom widzieć, w którym miejscach klipy zony są zaliczane i jak wyglądają przejazdy.
Tutaj nie chcę popełnić błędu, na który tak bacznie czekają sędziowie. Widzę, że doskonale dogaduje się swoją Ten jest bezawaryjny. Startuje już który sezon z rzędu.
Centrum dowodzenia jest tutaj w aucie.
Dzięki.
Jeżeli chodzi o sferę kibicowską, jest zdecydowanie więcej osób niż rok temu, ale nie ma co się dziwić, jak rok temu. Wyszedłem na górę i żałowałem, że nie wyszedłem w kasku. Waliło gradem miejscami. Co te rundy górskie robisz człowiekiem?
Namioty, kampery. Na innych rundach tego nie zobaczycie. Skończyły się kwalifikacje, za niedługo poznamy wyniki, zobaczymy, ilu jutro kierowców pojawi się na parach, tak, bo jutro będą cały dzień pary oczywiście. Blacha, to twoje kilka minut, żebyś rzetelnie opowiedział o tej rundzie.
Czarna Góra, zarąbista. Pogoda dopisuje, jest mega.
Czekamy na więcej jutro.
Dokładnie.
Jednak udało się!
Jednak się prawie udało.
<laughs> Było blisko.
Nie, skrzynię mi wymieliło, bo mi tak napierdziela lewarek.
I tak to ma wyglądać za każdym razem. Dokładnie. W ogóle to gratulacje najlepszego wyniku, 9-4. Chłopaki, gdzie jesteście? No, nie widzę was.
Nie widać tego, kurwa!
Która to stronę? 2,8, tak czuję, to jest 2,8, to musi być 2,8.
2,8 M52.
3,2. 3,2, kurde blisko. <laughs> Niemiecki JZ tak zwany.
Do tego...
Tym jakże optymistycznym nastrojem się z wami żegnam. Widzimy się jutro rano, kiedy będziemy biegać po serwisie. Potem uderzymy na warm-up, czyli rozgrzewkę jazdy w parach, a potem już będą same zawody i cała wisienka na torcie, więc to był dobry dzień. To był dobry dzień. Do zobaczenia jutro. Dzień dobry, Czarna Góra, dzień drugi. Dzisiaj zapowiada się najcieplejszy dzień z tych 3 dni, więc pogoda w tym roku zdecydowanie się udała. Plan sytuacyjny, idziemy szybciutko, obejść sobie serwis, a potem wbijamy się na trasę oczywiście, więc zobaczycie troszeczkę akcji i w końcu zobaczymy pary, jak tutaj wyglądają pary. Rafał walczy niestety z awarią, poszedł wężyk.
Show to the world that you're the bad one, you always being bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. You beg me to come with you, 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 you.
Jako że w Drift Open są bardzo dobrzy kierowcy, a góra jest bardzo stroma, to podrzuci nas Jakub Biedrzycki na górę. Przejedziemy się z nim. Oczywiście do startu, nie ma wożenia pasażerów tutaj. Trasa jest zbyt niebezpieczna, to było zaznaczone wielokrotnie. Nie ma wyjątków, nawet mediów, więc tym razem nie zobaczycie klasycznego onboardu. Auto zapakowane już na lawetę. Co się, Tobiasz, stało?
Wał się ukręcił.
Wał ukręcony?
Krzyżak puścił na wale napędowym. Nie wiem, czy da się naprawić usterkę.
Mało czasu już jest przed topami. Części są? Jest wał?
Bardziej problem z dostępnością części, bo wał jest customowy.
Do pewnego miejsca na trasie, dokładnie na jego końcówce, bardzo się ucieszyłem, bowiem zobaczyłem, że został przez kierowców usunięty znak drogowy, który przeszkadzał mi do zdjęć, więc ktokolwiek to zrobił z kierowców, dziękuję. I dobiegają końca treningi. Udajemy się szybko na dół, żeby szybko tutaj wrócić, bowiem za niedługo zacznie się top 32. Nie ma pełnego top 32, bo nie ma 32 zawodników, ale niektórzy zawodnicy awansowali od razu do top 16 w drabince, a niektórzy muszą jednak o to top 16 powalczyć. Dobrzy ludzie są na Drift Open, tu podrzucą, tam podrzucą. Prawdopodobnie ostatnia okazja poganiać sobie troszeczkę po serwisie, zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Ale pozor, bo dotryska, bo dotryska.
No to zaczynamy zawody, na to czekaliśmy całe 3 dni. Wisienka na torcie. Zaczynamy od top 32 zawodników, którzy nie dostali się z automatu jeszcze do top 16 dzięki wynikom.
You go and can without remorse, without heart. In your head, you're right, in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad. That you saw my love, you saw my time, you saw my heart. You begging me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you. You begging me to come with you.
I historia z Tobiaszem Pusianem kończy się pozytywnie. Udało się na last minute, można powiedzieć, poskładać wszystko. Zrobił swój przejazd pokazowy i będzie zaraz walczył dalej.
A przed nami teraz malutka przerwa, czyli prezentacja top 16, a potem kolejno ruszają już dalsze topy.
You always been there. You beg me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you. You beg me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you.
Zaczynamy topy, top 16, kolejno top 8, top 4, finał A, finał B. Taki jest program jazdy na najbliższe 2-3 godziny.
Don't wanna share.
Gratuluję, jesteś mistrzem, gościu. Tutaj masz siłę, tu masz poukładane i życzę ci jak najlepiej, Kajtek, dalej.
Gdzie jest Tobiasz Puścian? Witam tutaj pana, który za bardzo wiele rzeczy jest odpowiedzialny i mamy dobre zawody, mamy, tak można popatrzeć.
No bardzo, bardzo, bardzo dobre. Dzisiaj jest tyle emocji, można nawet tutaj pokazać ekipę od Grabarczyka, którzy tutaj praktycznie nam schodzili ze 4 razy dzisiaj. Po prostu wyglądało to tak.
Tobiasz Puścian chyba bardzo polubił się z bandami. Już od kilku przejazdów widzimy, jak skrupulatnie redukuje masę w swoim pojeździe. Jak wiadomo, stare porzekadło mówi, masa wrogiem przyspieszenia. W tym wypadku widzieliście pojedynczy przejazd Petera, dlatego że jego przeciwnik nie dojechał do tego fragmentu, gdzie stoimy, czyli Jacek Król, prawdopodobnie jakaś awaria, problemy z autem, bo się ledwo co toczy, auto nie wygląda na pobijane. Więc już wszystko wiadomo, finał, a Mikołaj Zakrzewski, którego obstawiałem, będzie walczył z małą niespodzianką właśnie z Kajetanem Grabarczykiem, finał B, Peter Kozłowski oraz Tobiasz Puścian, więc...
A można przyznać, że niektórych kibiców, no to myślę, nie wskazałby tych zawodników jako pretendentów do wejścia do wielkiego finału, a tu proszę, Drifting pisze niestworzone historie.
Wyniki już z grubsza znamy. Pojedynek finałowy dobry, godzien finału jak najbardziej. Jadymy na dół na rozdanie.
Zdobywcą tytułu Króla Czarnej Góry 44. rundy etoll Drift Open na Czarnej Górze jest Kajetan Grabarczyk. Wielkie brawa! Później Kajetan Grabarczyk na podium. Pierwszy mniejszy Kajetan Grabarczyk jeszcze. I oczywiście zapraszamy.
So give me something to believe. Will you promise me? Will you?